Witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy z Surą. Dzisiaj dobijemy sobie poziom 40, wykonamy kilka misji oraz dołączymy do gildii. Więc tak, zaczynamy od kolejnych polowań, tak jak skończyliśmy w poprzednim odcinku. Aktualnie polujemy na wężowych mieczników. Zaraz potem będzie kolejne polowanie. No i oczywiście będą kulki. Dobijanie każdej kulki będzie. No i level upy. Więc tak, opowiem trochę o misjach. Misje przebiegają dość łatwo. Łatwo się znajduje mieczników. Następnych też dość łatwo. Misje wybieram. Zawsze ma się do wyboru, na polowaniach ma się do wyboru dwie opcje. Zawsze sprawdzam sobie na Wikipedii Metina, jakie to są potwory, gdzie je znaleźć i tak dalej. I wybieram te, które łatwiej się znajdzie, niż te, których jest mniej. Ponieważ może być tak, że będzie do zabicia powiedzmy 10 jednych, a drugi będzie za to 20, lecz tych 10 znajdziemy bardzo rzadko i zajmie nam zabicie ich z powiedzmy z pół godziny, a tych 20 zajmie nam zabicie z 5 minut, więc warto popatrzeć sobie na wiki Metina. Więc co, pooglądajcie sobie, jak ubijam powoli. Oczywiście przyspieszam wszystko, a ja do Was wrócę po chwili.
Widać, już skończyliśmy polowanie. Teraz dobijemy sobie poziom 38. Jak widać już pies. Dodajemy sobie umiejętność. Co dodajemy umiejętność? Czarowaną zbroję. Jest to kolejna umiejętność, którą będę maksował na MK. Dlaczego czarowana zbroja? Ponieważ robię tą postać do expa i na mniejszych levelach dużo przydaje się właśnie czarowana zbroja. Zwiększona dość dużo obrony. Oczywiście nie na początku, tak jak teraz, na pierwszy poziom ona daje parę obrony, więc ten, ale na dużej MC to już powiedzmy M8, M9 to już jest jakaś różnica, tak? Trochę zawsze tego defa wpadnie. Szczególnie, że EQ jak ma się plus powiedzmy 7, to jakoś wyrównuje te, tak jakby EQ jest do 9, powiedzmy mamy plus 7, włączymy zbrojkę, to wyrównuje tak jakbyśmy mieli plus 9 bez zbrojki.
Jak widać, kolejne polowanie. Zabijamy sobie szpony. Zostało nam tam kilka sztuk. Szpony dość łatwo znaleźć, jeżeli się wie gdzie. Oczywiście. No ale one znajdują się niedaleko oazy, więc jak już się trafi na szpony, to dookoła, powiedzmy, tego miejsca to pełno ich jest. Została nam jeszcze jedna sztuka. Wykonaliśmy misję, dostaliśmy trochę doświadczenia. A teraz dobijemy kulkę. Oczywiście na bo gdzie by indziej. Do 40 któregoś ekspie na bo, więc kulki będą dobijane właśnie na bo. Przy okazji, tak jak już mówiłem, kiedyś zrobię sobie zęby orka i tak dalej. Więc tak, kulka już wbita 308, pierwsza kulka wbita. To co, lecimy dalej. Kolejna kulka, 50%. Znowu na bo. Status oczywiście daje w siłę, ponieważ ja po inteligencji wymaksowanej daję już wszystko w siłę. Potem na końcu daję w wita. A dlaczego tak? Dlatego, bo w EQ mam bony na PŻ-ty, defa sobie nadrabiam EQ, powiedzmy, i w przyszłości tą zbrojką, więc wolę mieć siłę. A im większa siła, tym większy damage, im większy damage, tym więcej ostrze będzie mi żarło PŻ-ów z potworów. Do tego jeszcze zobaczycie w przyszłości moją brandzę, która ma 10 na potwory, więc przepraszam, 10 do PŻ-ów. I mam też jeszcze zbroję na 61 z bonem właśnie 10 do PŻ-ów, więc im więcej zadaję obrażeń, tym więcej mi żre, więc w takim przypadku już obrona za bardzo nie daje różnicy. Liczy się właśnie siła uderzenia. No, widać sobie szybko ekspimy. Dobijamy kolejny poziom, zaraz będzie właśnie powoli wbijamy. Oczywiście przyspieszam to. Tak mniej więcej tak przed level upami trochę pokażę te całe kulki czy coś, bo warto czasem trochę pokazać, jak to idzie, expa, jak zgarniam i tak dalej na danym poziomie. Jak widać tutaj, no z pół spota sobie zgarniam. Oczywiście z lurem byłoby o wiele lepiej, ale jakoś leci. Exp.
No. Jak tutaj widać, ta kulka zajęła mi normalnie z jakieś 20 minut expa. Tutaj oczywiście szybciej, bo przyspieszyłem. No ale dość szybko na tych orkach leciało mi w tym poziomie. Gorzej już jest na wyższych levelach. Jak widać właśnie NNO czasem zawodzi. Powinni moim zdaniem to kiedyś naprawić. Jeżeli ma się NNO, to powinno to po prostu nie powinno potwory omdlewać, tak? A czasem się zdarzy, że omdleją, nie tak jak teraz. Spadnie. Na szczęście miałem te medale smoka jeszcze z szkaty, więc wykorzystałem sobie je teraz. Mówię, w razie czego tutaj jeszcze czasem padnę, więc potem już nie będę tu padał, więc nie będą mi potrzebne. Tak samo na dalszych poziomach expienia, więc wykorzystam tutaj. Jak widzę, powoli już zbliżamy się do level upu. Dobijamy sobie kolejne grupki. 99 z kawałkiem procent. Dobijemy to, to będzie prawdopodobnie już poziom. No, właśnie widać, jest kolejny poziom. 39, kolejny punkt w czarowaną zbroję. I co? Kolejną kuleczkę teraz dobijemy. Pierwsza kulka. I dobijamy sobie kuleczkę, dodajemy w siłę. A teraz wykonamy sobie misję od Son. Misja na początku polega na tym, żeby sobie biegać tam na początku do Johnson, Arnio, która kieruje nas następnie do handlarki różnościami. To co, biegniemy szybciutko sobie do handlarki, która z powrotem kieruje nas do Son.
Oczywiście akceptujemy misję. I co? Dowiadujemy się, że musimy pokonać Ezot fanatyków. To już jesteśmy na Ezotach. Właśnie tutaj, jakby ktoś nie wiedział, z tych Ezotów dropią riby. Tak samo dropią z fanatyków tutaj i z tych Ezotów pod świątynią. Też dropią, lecz na wyższym poziomie i bardzo rzadko. Tutaj właśnie widać, jak sobie dropię tą księgę. Oczywiście podczas dropienia nie dropi mi żaden rib. Szkoda, by zawsze jakaś kasa wpadła. Ewentualnie można by było sobie go poulepszać kowala. Może by szedł na 9. Kasa by była. I co, powoli sobie dropimy. Jak widać, te misje no zajmują trochę jest tego czasu, powiedzmy z jedną misję powiedzmy pół godziny, ale za to trochę expa spada przy robieniu tej misji. Można ewentualnie właśnie tak jak teraz, można by było coś sobie dropnąć dobrego, jakiegoś riba. Zawsze w kasa wpada, plus doświadczenie za wykonanie misji, więc moim zdaniem bardzo opłaca się wykonywać misje, szczególnie takie, które dają dość sporo expa, bo niektóre to są naprawdę, no, dają bardzo mało, a niektóre dają dużo. Jak widać teraz właśnie już oddaliśmy misję. Co, prawie kulka dobita za misję. Teraz zrobimy sobie kolejną. Jest to misja z ciastkami ryżowymi. Yurang daje nam misję, byśmy wydropili ciastka ryżowe z młodego pająka. Szybciutko wydropimy sobie ciasteczka. Oczywiście drop będzie pokazany. Tak jak teraz widać, dropimy. Te ciastka dość szybko lecą. Chciałbym zauważyć też, że to jest misja na czas. Mamy pół godziny na wydropienie. Mi zajęło to chyba, zaraz zobaczymy, ale obstawiam tak na 18 minut. Nie, 19. Znaczy zostało mi jeszcze tak około 18 czy 12 minut. 12 minut wydropiłem sobie ciastko, wróciłem i proszę. Ile procent zdobyłem? Teraz dobijemy sobie kulkę tą do końca już.
Oczywiście dajemy w siłę. No i teraz level up. Jest to level up 40, na którym staniemy w tym odcinku już. Więcej leveli nie będzie. Co? Dobijemy jeszcze jedną kulkę i lecimy do miasta dołączyć do gildii. Przy okazji otworzymy sobie szkatę. Eksperta poziom drugi. Eliksir mądrości. 100% więcej doświadczenia oczywiście. W przyszłości to mam zamiar wykorzystać dość dobrze. Oczywiście z tym pedekiem, który się dostaje na początku. Może jeszcze jakiegoś pedeka założę wtedy z lasu i eks będzie bajeczny. Tę miksturę mam zamiar wykorzystać tak samo jak tego pedeka w V2, czyli gdzieś na 50 poziomie. Czyli w następnych odcinkach o tym będzie. No tutaj wbijamy sobie właśnie kuleczkę. Dobijamy siłę do 50. I co, lecimy do miasta. W mieście dołączymy oczywiście do gildii. Do jakiej gildii zamierzałem dołączyć? Dołączyłem do gildii FA, czyli Fallen Angels. Lecz mój poziom był za niski, więc musiałem dołączyć na początku do rekrutów. Jak widać, właśnie jestem już w rekrutach. Zamierzam zostać w tej gildii. Dopóki w rekrutach oczywiście, dopóki nie zdobędę wyższego poziomu i nie przejdę do normalnego Fallen Angels i po prostu mam zamiar grać już w tej gildii, nie mam zamiaru zmieniać jej ani nic. Ludzie w niej są sympatyczni, więc zamierzam w niej zostać. Dobiłem jeszcze tutaj połowę levela. No a co, z wami się żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam do komentowania i pozdrawiam.